Podczas gdy większość z nas oczekuje Resident Evil 6 i powrotu do korzeni serii, Capcom zaskakuje i oferuje nam spin-offa z podtytułem Operation Raccoon City. Kolejnym zaskoczeniem jest fakt, że za tytuł odpowiada studio Slant Six Games, znane z serii SOCOM. Japoński deweloper niczym Sauron nad Mordorem zawiesza nad studiem swoje czujne oko i pilnuje, aby gra wyglądała naprawdę dobrze. Tytuł ten z survival horrorem będzie mieć jeszcze mniej wspólnego niż poprzednie odsłony serii. Wszystko wskazuje na to, że zobaczymy tutaj mniej grozy niż w poprzednich częściach gry. Oczywiście, ciągle będziemy mieli za zadanie nie dać się zabić hordzie zombie. Jednak aby tego dokonać, dostaniemy spory arsenał i 3 osoby do pomocy. Tak, w grze znajdziemy czteroosobowy tryb kooperacji. Możemy całą kampanię przejść we czwórkę. Jeżeli natomiast nie mamy trzech znajomych chętnych z nami pograć, wtedy kontrolę nad towarzyszami przejmuje AI. O fabule nie wiemy zbyt dużo. Wiadome jest tylko to, że akcja zostanie osadzona w 1998 roku w tytułowym Raccoon City i zobaczymy znane już lokacje tylko z innej perspektywy. Wcielimy się w ludzi ze znanej wszystkim korporacji Umbrella albo w elitarny oddział sił specjalnych rządu amerykańskiego. Naszym głównym celem jest zniszczenie dowodów na istnienie wirusa T, wybicie hordy zombie oraz walka z konkurencyjną frakcją. Dla fanów serii przygotowano niespodziankę. Spotkamy znajomych z innych części gry. Cele naszych misji będą zależne od wyboru frakcji. Jeżeli pokierujemy członkami Umbrelli, to naszym zadaniem będzie zabicie znanego wszystkim Leona Kennedy'ego. Natomiast zadaniem drugiej frakcji będzie ochronienie go. Co do rozgrywki, to przyniesie ona kilka nowości. Przede wszystkim będziemy mogli korzystać z systemu osłon, co ma zagwarantować bardziej taktyczne podejście do sprawy. O dziwo, będziemy mogli strzelać w ruchu, co jest znaczną zmianą w porównaniu do piątej części gry. Zombie mogą nam zarówno pomóc, jak i zaszkodzić. Gdy oberwiemy mocniej, zaczynamy krwawić, a to przyciąga hordy nieumarłych. W dokładnie ten sam sposób będziemy mogli wykorzystać ich przeciwko naszym wrogom. Ci, którzy nie zaznali spokoju wiecznego, będą dużo bardziej inteligentni niż w poprzednich częściach. Zareagują na światło, głosy i wspomniany przed chwilą zapach krwi. Nowością w serii będzie możliwość ulepszenia sprzętu naszych towarzyszy za punkty zdobyte podczas potyczek. W najnowszej części gry nie mogło oczywiście zabraknąć podziału na klasy. Otóż mamy spryciarza Wektora, posiadającego kamuflaż, który pozwala mu na prześlizgiwanie się między grupami przeciwników, dr Bertę, która w razie potrzeby postawi nas na nogi, Spektrę, która posiada ciekawą umiejętność widzenia przez ściany oraz typowego osiłka, Beltwaya. Ten ostatni na trailerach wyglądał na nieco zbyt przypakowanego. Twórcy wyposażyli go w ładunki wybuchowe oraz najcięższy rodzaj uzbrojenia.
Klasy postaci nie są oryginalne, może oprócz Spectre. Ma to zmusić nas do współpracy, a to bardzo dobrze. Jak kooperacja, to tylko pełną gębą. Oprawa graficzna będzie mroczna, aczkolwiek nie do końca tak, jak chcieliby tego zagorzali fani serii. Podczas E3 2011 zaprezentowano nam pierwszy gameplay. Zobaczyliśmy na nim drzwi garażowe, na których napisane jest krwią słowo help. W miarę jak drzwi się otwierały, spod nich wyczołgiwały się zombie, które najzwyczajniej mogliśmy rozdeptać. Mimo wszystko widać, że jest to Raccoon City przepełnione umarlakami. W grze pojawia się wiele przeróżnych świateł, czy to z latarni, czy ze stacji benzynowej, jednak trzeba przyznać, że motyw światła i cienia dużo lepiej prezentuje się w produkcji fińskiego studia Remedy Alanie Wake'u. Wszystko sprawia wrażenie, że mamy do czynienia z faktycznie wymarłym miastem. Jednak jak na taką mieścinę strasznie dużo się tam dzieje. Tryb sieciowy zapowiada się obiecująco. Serwis Yahoo uznał go za najlepszy na całym E3, dając mu pierwszeństwo przed Battlefield 3, Modern Warfare 3 i całą resztą. Ostatnio czteroosobowa kooperacja jest chyba w modzie. Mają go obie części Left 4 Dead, Gears of War 3, Lost Planet 2, Killzone 3, tudzież najnowszy Fear. Premiera gry zaplanowana jest na zimę na platformach PC, Xbox 360 oraz PlayStation 3. Resident Evil Operation Raccoon City możecie już teraz zamawiać w sklepie Muve.pl. Zatem do zobaczenia w mieście pełnym zombie.